Wielki Piątek to czas głębokiej ciszy, adoracji Jezusa Chrystusa, który cierpi, który umiera za grzechy całego świata, za zbrodnie całego świata. To On, który jest bez grzechu, jedyny sprawiedliwy, jedyny najświętszy, staje się grzechem i umiera za każdego z nas. W tym dniu Kościół nie sprawuje liturgii eucharystycznej. Kościół jest przy Jezusie, Kościół czuwa przy tym, który bierze swój krzyż i idzie na Golgotę. W tym dniu Kościół słucha czytania Ewangelii Męki Pańskiej według świętego Jana. W tym dniu w sposób szczególny i uroczysty adorujemy krzyż Jezusa Chrystusa i czuwamy przy Jezusie wystawionym w Najświętszym Sakramencie. Jesteśmy przy Nim, bo On poszedł do otchłani, zstąpił do otchłani, aby tam odnaleźć tego starego Adama, po to, żeby go przyprowadzić do zdrój życia, do zbawienia. Wielki Piątek to czas ciszy, ciszy przy Jezusie, który umiera za mnie i za Ciebie.